Ja dzisiaj miałam nic nie nagrywać, bo ja mam katar i kaszel. Trochę zachorowałem, bo mnie koledzy w szkole zarazili. Czy ja czepiam, czy nie? To chyba zastrzyłem się włosy. Dzisiaj sobie obciąłem. Dlaczego? Bo mam za długie i tu miałem takie gówno na głowie. Zobaczcie. Czemu sobie obciąłem je za długie i mam takie gówno na głowie. No i teraz tak. Nie mogłem je odrosnął. Przez jakiś czas je zapuszczałem. No i było bardzo fajnie. Sobie obciąłem. A się trochę czuję się nie najlepiej. Się trochę czuję nie najlepiej. Katar. A nie idzie się na trening, bo ja czuję się tak chory trochę. Ale dzisiaj wam nagrywam film. Jutro mam je nagrywać. I możecie wbić łapkę w górę, łapki w dół, komentować, subskrybować, lajkować. A ile jest łapek w górę, to wam mogę powiedzieć. Wbijajcie mi łapki w górę. dwadzieścia trzy tysiące dla mnie. Wbijajcie na, na mój kanał. Chodź, chodźcie na mój kanał i mnie lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zobaczcie, jak ja nagram. Cześć, nazywam się Mateusz Chyliński. I mam lat dwanaście. Chodzę do piątej klasy. Lubię grać w piłkę nożną. Nie mogę nagrać. Zobaczcie moje włosy. Chciałem wam pokazać. Zobaczcie, jakie są fajne. A tu mi włosy rosną. Mam trochę kaszel, ale to nic. Zaraz wyłączę kamerę, bo może ja kaszlę trochę. Muszę już wyłączyć kamerę, bo ja kaszlę i ja nie za bardzo mogę nagrać.